Dzień dobry, proszę księdza, znaczy święty Piotrze. A ty coś taki zdziwiony? Ateista? <laughs> A nie, to z tego wypadku, co tam był na autostradzie. No by się nie patrzył w telefon i w te gołe...
Żeś mądry, bo se tu do góry siedzisz.
A na drogę, to by się tu nie znalazł.
Szkoda, że nie wziąłem tej podkowy z auta na szczęście.
O, chłopie, ale ty jesteś grubo przed awizacją. Dawaj no te papiery, zobaczymy. A, co tu mamy? O, panie. Widzę, że sporo nagrzeszone. Jakieś wyprzedzania na przejściach dla pieszych, na autostradzie, blokowanie osobówek. A co to ci się na parkingu tak ta kabina trzęsła?
Toaleta wieczorna, musiałem zasłonić.
Firany miałeś zasłonięte, to ci nic nie można udowodnić. No cóż, za 100 zł to i żal nie skorzystać, nie? Zadzwonimy do świętego Krzysztofa, on się tam wami zajmuje. Ale przypierdzielił, otwórz mu tam drzwi, bo twój wypadek nagrywał i otwórz mu tam drzwi, on tam wejdzie za tobą zaraz. Halo Krzysztof? Nie masz tam jakiejś wolnej rampy? Kierowcę mam tu dla ciebie. Taki tiktoker, pożal się Boże. <laughs> Robić się nie chce. Dobra, wypadł na ziemię, bo nie ma tu miejsca w niebie dla ciebie. Wypadł.
A kiedy tu wrócę?
Kiedy umrzesz? Na pewno na zawał umrzesz, kurwa. Jak się dowiesz, co twoja żona robi, jak ty w trasie jesteś, chłopie. Na razie, wypadł, wypadł.